Cześć! Dzisiaj przygotuję tort o pysznym, kokosowym smaku Rafaello. Przygotowanie tego tortu jest bardzo proste, każdy sobie poradzi, nawet osoby początkujące. Zapraszam do oglądania. Oddzielam białka od żółtek. Białka wlewam od razu do miski miksera, gdzie będę je ubijać, a żółtka osobno do szklanki, ponieważ one też będą potrzebne. Białka ubijam na sztywną pianę. Gdy piana z białek jest tak sztywna, że nie wypływa z miski, dalej ubijam, stopniowo dodając cukier. A po dodaniu całego cukru stopniowo dodaję żółtka. Przesiewam szklankę mąki pszennej i pół szklanki mąki ziemniaczanej. Dodaję łyżkę proszku do pieczenia i wszystko mieszam. Dodaję stopniowo do ubitych jajek. Od tej chwili nie używam już miksera, tylko mieszam delikatnie łopatką. Dodaję jeszcze łyżkę oleju i łyżkę octu. Jeszcze raz delikatnie mieszam. Ciasto od razu przekładam do tortownicy. Dno tortownicy wyłożyłam papierem do pieczenia. Natomiast boków nie smarujemy niczym, ponieważ biszkopt musi się po nich wspinać. Wkładamy do piekarnika nagrzanego na 180 stopni Celsjusza. Pieczemy około 40 minut. Biszkopt upieczony. Tak pięknie urósł.
Z zimnego biszkoptu zdejmuję skórkę, delikatnie podhaczając ją nożem. Biszkopt wyjmuję z formy. Zdejmuję papier do pieczenia i biszkopt należy przekroić na 3 równe blaty. Śmietankę wlewam do małego garnka i podgrzewam, ale tylko podgrzewam, nie zagotowuję. Śmietanka ma być ciepła. Śmietanka nie może nas parzyć. Jeśli jest ciepła, to już wyłączam ogień. Do ciepłej śmietanki dodaję czekolady połamane w kostki. I czekamy, aż się rozpuści. Gdy się ładnie rozpuściło, wkładamy na całą noc do lodówki. Śmietanka z czekoladami spędziła całą noc w lodówce. Jest bardzo zimna, gładziutka. Przelewam do miski miksera. Wsypuję 2 śnieżki i ubijam. Krem musi mieć taką gęstą konsystencję. Dodaję do niego 100 g wiórków kokosowych. Mieszam łopatką. Przygotuję poncz. Pół szklanki wody, łyżka soku z cytryny i łyżka cukru.
Pierwszą część biszkoptu już przekładam na paterę i delikatnie ponczuję. Pierwszą część kremu rozsmarowuję na biszkopcie. Kremu musi starczyć na pokrycie 3 krążków i na boki. Drugi biszkopt. Znów delikatnie ponczuję. Kolejna część kremu. Ostatni biszkopt. Oczywiście poncz. I reszta kremu. Smarujemy górę i boki. Posypuję wiórkami kokosowymi. No i także boki. Podprażyłam jeszcze na suchej patelni słupki migdałów i troszkę udekoruję nimi tort. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał i z niego skorzystacie. Zajrzyjcie na mój kanał, tam znajdziecie wiele innych przepisów. Pa!